Dzień dobry, w Wigilię. Moi drodzy, vloga dzisiaj nie macie. Ja wczoraj nie dałam rady go dokończyć. Byłam trochę też i w sklepie, i na gotowaniu. No takie, wiecie, skromne gotowanie. Jakieś tam różne przeboje w międzyczasie mi się przytrafiały. Vloga nagrywałam, ale po prostu nie dałam rady go skończyć. Ani zmontować. Już właśnie nie mówiąc o tym, żeby go skończyć, ale zmontować. Nie miałam go kiedy. Dzisiaj rano też na szybko, szybko, bo z samego rana jedziemy i trzeba jechać i do wujka jednego, babcię zawieźć potem, i do mamy, i do taty jechać, i do babci jednej, drugiej, i święta, i na cmentarz, i tak wiecie, cały dzień zalatany. Więc nie dałam rady po prostu zmontować vloga. Co Wam powiem, to to, że tam Laura jest, bo ja wyszłam na dwór, bo przecież w domu jest kołchoz, no nie można nic nagrać tak na spokojnie. Vloga Wam puszczę może w pierwszy albo w drugi dzień świąt, zobaczymy, jak to będzie. Nie no, jutro nie, bo ja znowu dzisiaj nie dam rady go zmontować z wczoraj, z poniedziałku, więc pewnie w drugi dzień świąt będziecie mieli vloga, jutro na pewno nie. No i co? Odpoczniecie trochę ode mnie, spędźcie czas z rodziną, z przyjaciółmi, z najbliższymi, cieszcie się sobą i dbajcie o siebie po prostu, o tych, co macie jeszcze na tym świecie. Dbajcie o rodzinę, o rodziców, o rodzeństwo, o wszystkich, o dziadków i tak dalej, i tak dalej. A ja życzę Wam dzisiaj wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności. Tak naprawdę to zdrowia Wam życzę najbardziej, bo jak nie ma zdrowia, to nie ma nic. Nic innego się nie liczy oprócz zdrowia. No i trzeba być też szczęśliwym, to i szczęścia też Wam życzę, bo trzeba też być szczęśliwym w tym życiu naszym codziennym. Więc ode mnie i od całej mojej rodziny życzę Wam wszystkiego dobrego, zdrowia, pomyślności. Jeszcze w tym roku się zobaczymy w tym zaległym vlogu. Mam jeszcze haul zakupowy dla Was, więc między Nowym Rokiem, między świętami a Nowym Rokiem na pewno się zobaczymy. Planuję w drugi dzień świąt Wam puścić właśnie vloga, potem jakiś tam haul zakupowy. Może nie będzie to codzienne vlogi, nie będą codziennie, ale do Nowego Roku jeszcze na pewno parę razy się zobaczymy. A ja idę się szykować, tutaj ogarniać.
Dzisiaj ciężki, ciężki bardzo dzień przede mną, przed nami. Jakoś trzeba przeżyć, więc wszystkiego dobrego jeszcze raz. Dbajcie o siebie i o wszystkich wokoło siebie. Bądźcie dla siebie wyrozumiali. Zdrówka Wam życzę. Do zobaczenia, trzymajcie się. Pa, pa. Wesołych świąt.